Pani Olu, to bo co, jak przyjeżdża do was sklep, to trzeba wtedy reklamówkę powiesić
A wiesz, on tutaj staje.
i wtedy ten kierowca staje, bo on wie, że ktoś chce i co się kupuje? Bułeczki, chleb?
Bułeczki, chleb, picie, wodę.
Picie, wodę.
No.
Pani Olo, kiedyś jak było tutaj sklep na wiosce, w tej Wólce?
Nie było tu żadnego sklepu. Nie było w wiosce, taki był wioskowy sklep. I do tego sklepu chodzili wszyscy. I szło się do sklepu i kupowało się, stawało się w kolejkę, bo u nas 140 domów było. Porozwalało się i tu się rozwaliło, i tu się rozwaliło.
I w każdym domu ktoś mieszkał.
I w każdym domu ktoś mieszkał. Mieszkało bardzo dużo ludzi. Po prostu naszą wioskę nazywali Chinami. No, że tak dużo ludzi mieszkało. No i jak było, zajdziesz do sklepu, staniesz w kolejkę, dostaniesz, to dostaniesz, a nie, to nie. Chleb piekli same. Same chleb piekli. Zbierali żyto i do młyna wozili, a nie było jeszcze młynów nigdzie, jeszcze nie poreperowane, te co przed wojną byli, to taki był młyn, taki u nas nazywali żorna.
Mhm.
I tak się kręci koło, ręką i sypie się i wysypuje się mąka.
Mhm.
To mąka, która z wierzchu, to ona była taka bielutka, ładna. A już pod spodem gorsza, to zbierali, bo pszenicy nie było tak za dużo i piekli bułki z tego, placki piekli,
Każdy krowy miał, to i sery robili, co?
sery robili, a później już zaczęli mleko przyjmować, to mniej serów robili, a tak i sery robili, i śmietanę robili, i masło bili.
Swoje wszystko było.
Wszystko swoje było, no. I trzeba było na te krowy nazbierać siana i wszystko sieli żyto i owies, i seredelę taką, i koń się utrzymywał, trzy krowy. No i zawsze tą jałówkę czy byczkę się zostawiało. No. A później już stało lepiej, stało dwa sklepy w wiosce, w jednym i drugim, i można było kupić. Świniaki hodowali, świnie bili, kiełbasy swoją mieli.
O, proszę.
No. Sprzedaż zawieziesz na spęd, co na spęd, a co sobie, to sobie. No. Tak było. A kupić nie było za bardzo gdzie. Stawiali o tą co kuchnię letnia stoi, tam była piwnica, no. A później na piwnicy.
A teraz o, piękna kuchnia letnia.
A teraz na piwnicy postawili kuchnię letnią. No.
To jak budowali tą piwnicę, to ja jeździłam do Hajnówki, żeby coś kupić, bo już cały czas nie bije świniaków. I żeby coś wędliny kupić, wszystko już w mieście było można kupić.
Mhm.
To musiałam stać tam, gdzie stoją takie już kobiety ciężarne i takie.
Mhm.
I stałam za ciężarną kobietę i dostałam tak.
O właśnie.
No, a nie byłam ciężarna.
Pani Olu, a pani który jest rocznik?
O, ja mam 85 rok. 41, ale 41 z początku 5 stycznia, to liczy się cały rok. Rok wstępuje i dla mnie rok wstępuje. To mam 85 rok już.
Pani Olu, to pani co pamięta jako malutka dziewczynka?
Jako malutka dziewczynka to jeszcze wie co pan, że jak już po wojnie było u nas, zabili Niemców, nie zabiła wioska nic, tylko tam w tym gajku za rzeką, taki był gaj był duży, to tam byli te bandyci i zabili dwa Niemcy.
Mhm.
Strzelali stąd, tam w naszej wiosce byli Niemcy i dwa zabili Niemcy. I jeszcze pamiętam, jak te Niemcy chodzili po wiosce i szukali koni i gospodarzy, kob zawieźli te Niemcy, gdzie oni chcą. A u nas był chlew pobudowany i podwaliny takie byli wyższe. Pod podwalinami leżeli snopki mlucone tam, żeby tam koń się nie podwalił, czy krowa. I jak przyszli na podwórku, poszli do chaty pytać się, a ja byłam na podwórku, poszli do chaty pytać się, czy jest mąż, czy jest tego. A mama mówi, że nie ma, a chłopie wszystkie na borowiki tam. Wieś taka była, pouciekali.
Pouciekali.
Tam była siostra mego taty i on do siostry tam uciekł. Pouciekali z wioski. No i jak ja zobaczyła te Niemcy, a gdzie się schować? A miałam chyba 3/4 rok, no. I rozumiałam, co to Niemcy, wszystko. I ja wtedy poszłam pod ten chlew, wlazłam do chlewa z snopem, się zakryła. O, słyszę, że idą sprawdzać, czy konie. To ja wylazła z podwórka, zakryła to. No i jak oni poszli, ja nie myślała, że oni poszli, siedzę tam. No, a mama moja krzyczy: Olu, gdzie ty jesteś? Wyłaź. Już Niemców nie ma, Niemcy już poszli. Oj, zginęło dziecko, a może na ogrodzie, a może gdzie.
No ale krzyczeli nareszcie, ja mówię, a już nie ma, nie ma, a gdzie ty jest? Odmykają chlewa, ja siedzę po podwalinach. Tak było.
O, to pani się schowała dzielnie.
No, schowała się. Ja była bystra, jak no zobaczę Niemców. A tak było, że Niemcy taki przyjadą i czy wszystkie są we wiosce. I taki alarm zrobią. W trzech miejscach był, bo dużo ludzi. Kto nie zdąży na ten alarm, dobiega już później na tą i na tą godzinę. Dobiega później i tego biją, i tego biją. No, strasznie było.
Oj.
Ja nie, byłam mała, ale pamiętam to wszystko. Ja dawniejsze pamiętam, a teraźniejszego i położę i nie wiem, gdzie muszę szukać. O.
Pani Olu, to pani mi popowiada swego męża, to jak poznała?
A o, mój mąż tam mieszkał, w tej murowance. I tak się poznali.
O w tym?
Tak.
Naprawdę?
No naprawdę.
Sąsiad.
Sąsiad. No.
To ile żeście razem byli?
O, byliśmy razem. My wzięli ślub w 65 roku. To teraz o, już 6 lat, jak mąż nie żyje. Mój mąż był dobry. Nie chcę nic mówić, no mój mąż był dobry. On nie chodził po grandach, nie pił, gdzie trzeba to wypił, a jak nie, to nie.
Mhm.
No, był dobry.
Pani tęskni za mężem?
Oj, już tęskniła i tęskniła, teraz tęsknę inaczej już.
Już inaczej.
Już inaczej tęsknę, bo u mnie córka już drugi rok leży i nie rozmawia. No, była taką pracownicą dobrą i magistra miała. I wszystko w biurze pracowała.
I zachorowała, tak?
I zachorowała. I żadnej choroby nie uznają, ni raka, ni jakiego. No uznają, że mózg nie przerabia białka. O, a 35 lat pracowała.
Tragedia.
I dobrze, i córki pooddawała. Dobrze, że za swojej pamięci oddała, dwie córki miała. To jeszcze ona normalna była. I jak mąż umarł, to jeszcze była. A później coraz gorzej. A gdzie panie nie wozili? Oj pan. I Bydgoszcz, i Białoruś, i jeszcze tam gdzieś.
Żeby ratować.
No, żeby ratować, do Bydgoszczy nas skończyli, że tam jest taki doktor. Do Bydgoszczy jeździli wszystkie cztery, mój zięć z córką i ten mąż już dwóch. No, to córka musiała pilnować ją siedzieć razem, a kierowcy jeździli na zmianę aż do Bydgoszczy i z powrotem.
No.
Pani Olu, a tutaj tak dużo ludzi było, to wesoło było?
Och, i ludzie. Wesoło aż za dużo. Co wieczór śpiewy, co sobota zabawa, świetlicę pobudowali.
Co wie?
A najpierw świetlica była w szkole na Bujku, w szkole na placu, tam zrobili tego podłogę i tam bawili się, taką dużą podłogę zrobili i bawili się.
Pani Olu, pani pamięta jakąś piosenkę z tamtych dawniejszych lat?
Oj, pamiętam, ale już nie po porządku.
Już nie po porządku.
No, nie po porządku. Już jedno zacznę, drugie kończę.
Mhm.
Już pamięć to. A teraz jestem chora taka.
Pani Olu, a powie pani dla mnie, teraz lepiej się żyje czy kiedyś?
Upala, pobiłam się. Oj, teraz lepiej się żyje. Jak pójdziesz na pole żyto kosić, na podbier za kosą, cały dzień napodbierasz się, to przyjdziesz jak rozbity. I wszystko trzeba było za kosą zebrać i siano kosą wykosić. No, a teraz kobiety żyją, nic nie robią. Przyjdzie kombaj i zmluci i wysypią już. A wtedy trzeba było chodzić i zbierać za kosą.
Mhm.
No, ciężko, łąka się wykosi, to trzeba obracać grabiami tą łąkę i suszyć.
Ciężko było. A ile mieliście zwierząt?
Co my mieliśmy koń i trzy krowy trzymali. No i tak zawsze, czy ja, jak ocieli się te krowy, to dwoje trzymali. No, a jedne to już albo różnęli sobie, albo sprzedawali.
A jakieś gęsi albo owce, czy nie?
I gęsi, i owce, wszystko.
O, pani Olu, a pani potrafiła tkać albo robić jakieś...
Panie, co ja nie robiła, wszystko. I maty tkała słomiane na zarobek, bo w Bielsku brali.
Pani Olu, to pani mi powie, jak to się robiło?
Normalnie na krosnach.
Na krosnach.
Takie krosna byli, na krosnach się robi. Nie wiem, wisieli tam koło stodole, na stodole, na ścianie, ale teraz już widzę, że nie ma gdzieś, więc czy porąbał może.
To taki dywan był, czy co to było?
Maty słomiane takie po 2,35 na sprzedaż robili. Czyścili słomę, obrywali topierze, no i snuli. I nici kupowali, bo takie cienkie trzeba było, już byli nici te cienkie. I maty, i pasiaki robiła. I te kapy, co w kwiaty, przebiórki takie tkała. No.
A pani Olu takie z bibuły firanki wycinała?
Nie, tego to nie wycinała, moja mama wycinała firanki.
O, pani mama wycinała.
Tak.
Oj, to dawne czasy.
Dawny czas ja nie wycinała już.
Dawne czasy. Wtedy nie było firanek, no tylko firanki z papieru. No. I zasłonki w niektórych z papieru, a niektórych gdzieś jak dobieg już pojawiało się, to kupi perkalu i z perkalu uszyli.
Pani Olu, a ręczniki takie?
Ręczniki wyszywali.
Wyszywali?
Mhm.
A makatki?
Makatki byli, później wszystko do kosza poszło.
No właśnie, a dlaczego poszło do kosza?
No dlaczego już nie modne były. I makatki i wszystko.
Moda się zmieniła, moda.
No.
Pani Olu, to o tej modzie. Pani mi powie, to kiedyś kobiety jak się ubierały? Jaka to była moda kiedyś?
A normalnie nie było, kobiety w spodnie się nie ubierali. No spódniczka i bluzka i tak, albo sukienka.
Długa ta spódniczka do kolana, czy do... Czy jeszcze?
Kto? Nie, do kolana wtedy nie było, za kolano.
Za kolano, do łydki.
No i dziewczyny za kolano. Nie tak jak teraz, o takie o.
No ale żeby taką sukienkę kupić, to co trzeba było zrobić? Żeby
A kto kupował? Jeszcze nie było gotowych. Trochę materiału się pojawiło i szyli krawcowe byli.
szyli krawcowe byli.
No, ja wyuczyła się i była krawcową. No.
O, to pani też szyła dla ludzi?
Trochę dla ludzi, bo nie było czasu, trzeba było ziemię obrabiać dla siebie.
Mhm.
Dwie dziewczyny miałam, to obszywała.
Mhm.
No.
Co kiedyś jedli?
A wszystko jedli. I mięso jedli, jajka jedli. Wszystko, i gęsi byli.
A takie pani smak dzieciństwa to jaki? To pani tak ulubione, co było?
Moje co było, gołąbki ulubione były.
Gołąbki. <laughs> Kapusta była dosyć często, co?
Kapusta była tuszona, tylko lepsza była zawsze.
O, lepsza.
No, troszkę gdzieś kosteczki się wrzuci, grzybków ze dwa, ze trzy. Gotowali dobrze, bo grzybki byli i można było grzybków i smażyć, odgotować i smażyć i się zjadło. Jak ja maslaki lubiłam, dla mnie mięso nie trzeba było.
Mhm, maślaki dobre.
Maslaki. No, one nie ciężkie i poubierasz ich i odgotujesz i na patelni. Podsmażę na oleju cebulki i bułki tartej trochę i tak podsmażę, to jak kotlety były. Bardzo dobre.
Pani Olu, a wasze wesele to w domu było, czy
Wesele moje w domu było jeszcze.
jeszcze w domu?
Tak.
I był na weselu taki wodzirej, taki, co prowadził te wesele?
Nie, sam gospodarz prowadził.
Nie. Gospodarz.
Same gotowali.
Same gotowali?
No, muzykanty byli, ale same gotowali.
Ale muzykanty byli.
Pomagali, czy siostry, czy sąsiadki pomagali. Także jedna drugiej pomagała.
A był taki rajek, tylko no nie mówię, że u was, ale w ogóle był taki rajek, że on chodził i swatał?
No, mój mąż przychodził ze szwagrem swoim. No, no.
Teraz zaręczają się, a wtedy zaręczy się już jak dogada się. I wtedy pierścionka jakiegoś tam kupował, wybitego z 5 groszy tych żółtych wybijali. I jeszcze obrączka to ja miałam wybitą też. Trzeba było prosić, u nas taki jeden był, żeby była wybita żółta. To te żółte grosze byli takie, piątka i dwójka, no.
Oho.
To wybijali komu z piątki, komu z dwójki, kto.
O, tak o robili kiedyś.
Tak robili, tak robili. No.
A tutaj jakiś na wiosce był kowal na przykład? Kowal był.
Był kowal, był. Dobrze robił i konie kuły, wszystko. Był kowal.
A takie walanki robili, takie buciki do chodzenia?
Walanki robili. Mój mąż robił walanki. No.
Bo tutaj do cerkwi chodziliście, czy do...
Chodzili, podwozili furą, bo mamy do Zubacz do cerkwi.
Do Zubacz, to trochę jest, nie?
Tak, no. To po 5 kilometrów to podwozili.
A jak śniegu było dużo?
A jak śniegu było dużo, to jak się dało, to saniami, jak się nie dało, to w domu się siedziało.
Mhm.
5 kilometrów, jak śnieżna zima jest i zawieje i...
A takie kiedyś były śnieżne zimy?
Oj, były śnieżne kiedyś. Śnieżne były. Nawet jak my ślub brali, też w lutym brali.
To była śnieżna.
To była śnieżna, ale już była droga obita, bo u nas od razu powstał kolchoz, spółdzielnia produkcyjna. I kto należał do spółdzielni, to do spółdzielni, a kto tak robił, to tak. My nie wchodzili do tej spółdzielni produkcyjnej. No, same swoje pole robili. To oni tam jeździli na Zubacze, z Zubacz do Czeremchy było. Za Czeremchą, nie powiem jaka wieś, tam, że tam oni hodowali, zostali budowane domy i stodoły, to oni tam hodowali kury, nabrali na sprzedaż. Tam hodowali, to oni drogę ubili, to można było zajechać. Traktorem zajadą, a z powrotem już tego
Teraz mamy tutaj asfalt, a kiedyś to kocie łby były?
asfalt. A gdzie tam? Normalny piach był.
Żwir taki.
Żwiru, a kto tam żwiru? Później żwiru nawozili, jak już mieli robić tego. Normalna droga była. A jeszcze wozy byli takie z kółkami, żelezniaki.
Żelaźniaki.
Wozami tymi wozili.
No a kto je naprawiał? Był tutaj taki jakiś majster?
No był, ale każdy, kto rozumie się, gospodarz, to i sam sobie naprawi. A jak to trzeba było do kowala, to do kowala nieść.
Mhm. Pani Olu, a robili kiedyś na wiosce kawały jakieś?
Zabawy?
Kawały.
A jakie to kowalnie?
No takie, że na przykład furtkę wyjmowali z tego, ściągali.
No to na Sylwestra robili to.
Na Sylwestra robili. Dla jednego, kogo to już nie pamiętam, dla kogo zdjęli i zaciągnęli aż do komina.
O!
No. Wszystko robili.
Wszystko robili swoimi rękoma.
Wszystko ręką
Wszystko swoimi rękoma.
robili.
Pani Olu, pani mi pokaże dłonie swoje. O!
Ja nic teraz nie robię. O.
Wypracowane ma pani.
No, tylko że sobie ugotuję herbatę i jak chcę, to tak coś odgotuję, czy herbatę, czy jak. Ja jestem chora.
Pani czegoś żałuje w życiu, czy nie?
Żaluję, życie to przeszło dla mnie dobrze, tego. Żaluję, że mąż umarł, żeby jeszcze pożył, a teraz to żaluję córki. Ta, co i leży, żaluję i ta, co mnie pilnuje, bo dwie córek miała, ona pielęgniarką w Białymstoku pracuje. Pan skąd jest?
Ja też z Białegostoku.
W Białegostoku. No.
Pani Olu, to bardzo dziękuję za chwilkę czasu. Czego dla pani życzyć?
No, a zdrowia. Ja panu też życzę, jak jest zdrowie, to jest wszystko. A jak nie ma zdrowia, już teraz mnie nic nie ciekawi, już teraz ja nigdzie nie chodzę, tylko tu sąsiadka przychodzi do mnie.
Dobrze, to...
I ta opiekunka, co opiekuje się ze mną, jak ja przyjadę, szmaruje mnie wszystko. No.
I z sąsiadką pani porozmawia, herbatkę się napije.
No, porozmawiamy.
No, o te bułeczki zjecie, bo sklep przywozi.
To nie bułeczki, no chleb. A bułeczek u mnie starczy, jak córka przywiezie, co tydzień przyjeżdża. No, do lodówki położę i chleb jak kupię więcej, żeby nie wychodzić, czasami się nie chce.
No, to są.
To do lodówki, teraz to dla tej swojej opiekunki kupiła, dawała pieniądze, bo pojechała do cerkwi.
Mhm.
No, a do cerkwi piechotą chodzili też. Wyjdziesz piechotą, zbierze się dwie, trzy, dogada się sąsiadki i poszli.
To w ile zajdzie? W godzinę?
Godzinę szli na pewno.
Godzinę szli.
No.
Pani Olu, to dziękuję. Dużo zdrówka, wszystkiego dobrego dla pani. Niech się
I ja życzę też wszystkiego dobrego dla pana.